Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga. I Bogiem było Słowo. Ono na początku było u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim jest życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła.
Crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, and I wanna spend some time with you, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us, just the two of us, just the two of us, building castles in the sky, just the two of us, you and I. We look for love, no time for tears. Wasted water's all that is, and it don't make no flowers grow. Good things might come to those who wait, but not for those who wait too late. We gotta go for all we know, just the two of us.
Może nie ta dziecięca wiara, ani wiara starego człowieka, a ta pośrodku jest najważniejsza?
To słowo to miłość prawdziwa. To słowo pozwoliło, by narodził się świat. To słowo zadecydowało, że my jesteśmy tu dzisiaj razem. Niech ten czas, kiedy chcemy wspólnie pokazać wam, czym jest ta miłość, ubogaca nas wzajemnie.
Teraz wszystko całkiem inaczej. To, co stare, odeszło, minęło. Zamiast złota dolary, zamiast mirry smartfony, zamiast kadzidła komputer.
Zastanów się, czy jesteś dzisiaj gotów być świadkiem Jego narodzin. Na czym będzie polegać twoje czuwanie? A może tak jak mieszkańcy Betlejem chcesz przespać swoje człowieczeństwo i nie widzieć chwały Jego narodzin?
Miałeś nosa z tymi akcjami. Kto by pomyślał, że tak zdrożeją? No stary, gratulacje.
Śledziłem kursy markowiny przez parę tygodni. Wiedziałem, że takie akcje muszą w końcu wyruszać.
Pięknie, pięknie. Prezes będzie zadowolony. Kto by się spodziewał, że skończymy rok z takim wynikiem. Musimy to uczcić.
Ej, stara, dzisiaj jest Wigilia. A, e tam, mogę się spóźnić.
No nareszcie, ileż można na ciebie czekać? Chodź, musimy dokończyć te zakupy.
No dobra, dobra. Co jeszcze chcesz kupić? Sukienkę? Może tą czarną?
A będzie dobra? W sumie nosywka w sam raz. A co robisz dziś?
E, tam nic. Rodzice mnie zaprosili, ale nie chciałem siedzieć tyle godzin, żeby jeść te same makówki i śpiewać te same kolendy. Pójdę dziś na jogę, zamówię sushi i wyśpię się. Wiesz, jakie to ważne, żeby spać co najmniej osiem godzin dziennie.
No tak, jasne, oczywiście. To co, do zobaczenia jutro na joggingu?
Nikt niczym się nie przejmuje. Po co on przyszedł na świat? Jesteśmy zgubieni. Nieobecni myślami. Wiecznie za czymś gonimy. Czego ci ludzie tak naprawdę chcą?
Przez całe życie czegoś szukają, a życie mija im między palcami. Potrafią przegapić najważniejsze.
Ta kolenda od opłatka się zaczyna, bo opłatkiem najpierw dzieli się rodzina. Od opłatka, od życzeń mamy, od tych słów nad opłatkiem wyszeptanych. A ty, nasza kolendo domowa, słowa mamy zapamiętaj.
Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdkę na niebie? Dlaczego śpiewamy kolędy? Dlatego, żeby uczyć się miłości do Pana Jezusa. Dlatego, żeby podawać sobie ręce. Dlatego, żeby sobie przebaczać. Dlatego, żeby się uśmiechać do siebie.
To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na drodze, przy stole są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha i w serce człowieka smutna i cicha wstępuje otucha. To właśnie tego wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod dachem tkliwej kolendy Bóg się rodzi w człowieku.
Jest w moim kraju zwyczaj, że w dzień wigilijny, przy wzejściu pierwszej gwiazdy wieczornej na niebie, ludzie gniazda wspólnego łamią chleb biblijny, najtkliwsze przekazując uczucia w tym chlebie. Ten mały, kruchy opłatek, pszenna kruszyna chleba, a symbol wielkich rzeczy, symbol pokoju i nieba. Na ziemię w noc wtuloną Bóg schodzi jak przed wiekami. Braćmi się znowu poczyńmy, przebaczmy krzywdy, gdy trzeba. Podzielmy się opłatkiem, chlebem pokoju i nieba.
Pomódlmy się w noc betlejemską, w noc szczęśliwego rozwiązania, by wszystko nam się rozplątało, w węzły, konflikty, powikłania. Oby się wszystkie trudne sprawy porozkręcały jak supełki. Własne ambicje i urazy zaczęły śmieszyć jak kukiełki. By anioł podarł każdy dramat aż do rozdziału ostatniego, kładąc na serce pogmatwane, jak na osiołka, kompres śniegu. Oby się wszystko uprościło, było zwyczajne, proste sobie, by szpak pstrokaty, zagrypiony, fikał koziołki nam na grobie. Aby wątpiący się rozpłakał, na cud czekając w swej kolejce, a Matka Boska cichych, ufnych, jak ciepły pled, wzięła na ręce.
Przed dwoma tysiącami lat na świat przyszła miłość. To dziecię jest czystą, nieskończoną miłością. Uczmy się tej miłości. Niech te kolejne święta będą dla nas kolejnym odrodzeniem miłości w nas samych. To z miłości dla nas pojawił się na świecie. To z miłości dla nas przybrał postać dziecka. To z miłości dla nas chce odkupić nasze winy.
Ciemna nocy, niepojęta drzewo, co na mrozie pękasz, pomóżcie mnie umęczonej wędrować w dalekie strony. O Józefie, Ty mnie wspomóż, byśmy doszli gdzie do domu. Już ból mi ciało przeszywał, a gdzie ja będę rodziła?
A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu.
Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekona, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć.
I tym razem będą żyć wiecznie.
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Tak więc jeszcze raz wielkie brawa, wielkie brawa dla dziewczyn, no i dla pana Piotra. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, na ziemi.
Myślę, że jeszcze raz ogromne brawa dla wszystkich i dla tutaj.